Siemaneczko, tutaj ja. Ogólnie mam nadzieję, że to obejrzycie, bo to jest bardzo ważne. Ym, no po prostu, jakby to powiedzieć. Bardzo wam dziękuję za te, w ogóle za tyle subskrypcji. Powiem wam coś. Jestem bardzo z was zadowolona, bo y, jak byłam wczoraj sobie wchodziłam y, na y, YouTube Studio. Jak coś jakby, sły- jakby było słychać, to moja kuzynka do mnie dzwoni, ale ja nie mogę odebrać, bo do was gadam. Wczoraj wieczorem miałam jeszcze dwa tysiące, nie, rano dwa tysiące czterysta dwa subskrybentów. Wczoraj wieczorem patrzę i jest dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć chyba jakoś tak. Teraz patrzę, mam dwa tysiące pięćset ileś. Dziękuję wam bardzo, Boże, jak ja was uwielbiam. Uwielbiam was normalnie. Dziękuję wam, chcę wam serdecznie podziękować za to, że jesteście. No, przez te dwa lata tak naprawdę. No bo, dobra, może nie całe dwa lata, ale przez dwa lata jakby. No, pozdrawiam was serdecznie i mu-, to jest bardzo ważne, więc pa!